Elo ludziska, miałem w następnym odcinku, no nie w następnym, ale pamiętacie chyba ten odcinek parodii z parodię Piraci z Karaibów, muzyczkę. I miałem w następnym odcinku pokazać mojego Facebooka, a więc pokazuję i możecie wbijać i go obserwować. Wygląda tak. Zdjęcie tak ma. Wiecie, dowiecie się, że teraz mam... No, dowiecie się ciekawostkę, że ja bardzo lubię Lego i jestem fanem Lego, a szczególnie Lego Ninjago. A... Dobra, i w ogóle ten... Jak chcę, no możecie zaobserwować mnie, albo może, no nie zaobserwować, tylko dodać mnie ten. Możecie też wbijać do mojej jej grupy Ninjago Team. Tu się niestety pisze <laughs> po angielsku, ale wiecie, to jest, jak umiecie angielski, to możecie wbijać. Naprawdę. No dobra, a więc jak chcecie, to możecie... Sorry, że jestem pod ładowarką. Dobra, przepraszam też za to. W ogóle możecie wbijać, no to powiedziałem. W ogóle jak umiecie angielski, to możecie wbijać. Ała, no. I jak macie Messengera, to mogę was dodać, tylko musicie zaprosić mnie do znaj, napisać swój nick na Facebooku pod filmem. Pod filmem z YouTube'a, w tym najnowszym. Czyli pod tym. <laughs> No tak, musicie napisać swój nick na Facebooku. Później, jak już napisaliście, musicie mnie zaprosić i musicie napisać też, jak ja was dodam, napiszcie, albo nic nie piszcie, po prostu was dodam i dodam też was na grupę i też was dodam na grupę Ninja Team. Też tu trzeba też umieć ten na grupie Ninja Team na Messengerę, czyli jak macie Messengerę, mówię po prostu sobie Messengerę, jak macie Messengera, to możecie pisać, że umiecie angielski i Jak to się nazywa? I możecie przychodzić na grupę. Ja was zaproszę oczywiście. Możecie też odrzucić zaproszenie na grupę, ale jak ja mogę was dodać, tylko może umiecie mówić, musicie umieć angielski. Niestety nie ma tutaj, na mojej grupie nie ma bluźnierstwa, a więc jak będziecie zdenerwowani, po prostu możecie spokojnie, ze spokojem wyjść i żadnych głupich słów ani tych innych nie piszcie. Ja na grupie mam takiego innego i zamierzam go wyrzucić. No co, no to pa.